Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jestem znowu na rybach, znowu będę coś łowił, ale dzisiaj nie będę łowił na byle co. Dzisiaj będę łowił na pieczarki. To jest już chyba drugi odcinek z serii, w której łowię na dziwne rzeczy. Na początku łowiłem na czosnek i ten film się bardzo przyjął, bardzo Wam się podobał. Ma on już kilka tysięcy wyświetleń, więc sporo osób go obejrzało. I dzisiaj właśnie będę łowił na pieczarki. Po prostu na pieczarki. Tutaj już rzuciłem troszkę do wody. Mam też trochę więcej, żeby właśnie ponęcić, połowić. I dzisiaj będziemy próbować coś złowić, cokolwiek na pieczarki. Czy to się nadaje do łowienia na haczyk, czy się będzie trzymało, czy po prostu ryby to będą jadły, czy nie zwracały na to kompletnie uwagi. Ja kompletnie nie wiem. Jeszcze nigdy nic na pieczarki nie złowiłem. Nie próbowałem nigdy, ale pieczarki mają taki specyficzny zapach i wygląd taki jaskrawy, biały, więc dla ryb to może być dosyć interesujące. Zaraz to oczywiście sobie sprawdzimy. Najpierw wrzucimy kawałek pieczarki właśnie do wody. Właściwie już wrzuciłem i na razie nic go nie je, więc zobaczymy, czy coś go zacznie po jakimś czasie jeść. Ja totalnie nie wiem, ale się zaraz zobaczy. Więc właściwie rzucam kawałki pieczarki. Rzucę może trzon, oto. O, trzon to daleko leci, bo jest ciężki i no. Także zaraz zobaczymy, czy coś to będzie jeść. Zaraz rozkładam wędki, zakładamy to na haczyk, zobaczymy, która część pieczarki się najlepiej trzyma na haczyku, więc zaczynamy łowienie. No chyba karasie lubią pieczarki. Widzicie to? To nie jest chleb, to jest pieczarka. No ewidentnie ławicka skubie to. Tylko trzonu nic nie rusza, tylko kawałek kapelusza. O. Trzonu nic nie rusza, tylko kawałek kapelusza. No dokładnie, ale rymy. Coś właśnie je. Tam nie widać tego, ale tam przy powierzchni jest parę karasi. Taka ławiczka mała. No, że coś to je. Zaraz spróbujemy to założyć na haczyk i w końcu zarzucić.
Na pieczarki będę łowił metodą spławikową. Mój ulubiony spławik, kawałek plecionki, tutaj jest oliwka, krętlik i nieduży haczyk. O, taki haczyk. Zaraz spróbujemy coś założyć. Ja myślę, że najlepiej będzie się nadawała o ta część pieczarki. Ta tutaj, taka gąbczasta. Znaczy taka trochę gąbczasta, to białe. Zaraz to właśnie utniemy. O taki kawałek. Niech będzie na pierwszy rzut taki spory dosyć kawałek, na może coś większego, większego karasia. Zobaczmy, czy to się da w ogóle założyć na haczyk. Ale chyba tak, z tego co czuję, to się chyba da. Da się. Normalnie się zakłada na haczyk. Super. Więc rzut po rybę. Okej, tak w miarę niedaleko od brzegu, zarzucone i czekamy. Było pierwsze branie na spławik z pieczarką i z tego co widzę, spławik tańcuje, ale na razie nie ma... Chwila, teraz nie widać oczywiście, bo włączyłem nagrywanie tak. O, było chyba widać. No tak, także coś go skubie. Coś skubie. Może tego nie widać, ale... No, widać, dobra. Coś właśnie skubie zestaw z pieczarką. Na razie nie ma takich większych brań. Takich podtopień typowych. Chociaż to, o, teraz troszkę mocniej pociągnęło coś. To jest chyba albo... O, kurde. <laughs> Kurde, czemu nagrywałem? Chwila. Coś mocniej pociągnęło. Dobra, nie ma ryby. Nie ma ryby. Ale były brania. I nie ma też na haczyku pieczarki. Dobra, to rzucam jeszcze raz. To jest chyba dosyć dobra przynęta. Także taki kawałeczek pieczarki idzie do wody. Dobra, teraz się musi udać. Teraz mam troszkę mniejszy kawałek niż wcześniej, więc może małej rybie będzie łatwiej to... No nie, zaczep, serio. Dobra, teraz się uda, na pewno. I już nie rzucę w zaczep żaden. Musi się udać. No teraz dosyć blisko. Czy tutaj coś weźmie? Chyba nie. Dobra, po prostu teraz będę czekał. Chociaż coś bierze, coś bierze. Muszę wam powiedzieć, że coś bierze. Zaraz wam pokażę.
No coś skubie. Widzicie? Coś tak jakby puka tutaj przy brzegu, ale to musi być coś naprawdę niedużego. No chyba rzucę troszkę dalej, o. Coś właśnie co jakiś czas lekko pociągnie. Myślę, że nie ma co tutaj łowić z brzegu, bo tu chyba tylko są malutkie rybki. Ale coś ciągnie co jakiś czas. Więc ja przerzucę troszkę dalej. O, tam będzie, myślę, ok. I zobaczymy, czy tutaj coś zaraz weźmie. O, od razu branie, jak widzicie. Od razu spławik zaczyna się ruszać. Także dobra, to ja na razie robię cięcie i nie... Chociaż nie, chwila. Coś mocniej bierze. No to co? Rzut po rybę. Rzut po rybę. Kolejny już. Ale są brania, to jest najważniejsze. Niech będzie tutaj. Okej, widzę już brania pierwsze. Od razu. Od razu, tylko teraz tutaj chyba jest bardzo drobniczka malutka, która nie potrafi połknąć tej pieczarki albo po prostu nie wiem. Tylko one tak to skubią delikatnie, nie biorą pewnie na pieczarkę jeszcze, może i nie znają. Nie wiem, nie wiem. Ale są brania, ale są też bardzo mocne brania. Jest ryba! Jest ryba, jest ryba. W końcu. Jest w końcu rybka. Na pieczarkę. Dobra. Jest pierwsza ryba. Ona się już tu sama odhaczyła. Na pieczarkę. Jak kurde. Ona ma teraz tą w pyszczku pieczarkę, ale nie chce otworzyć pyszczka. Taki mały karasek. Także taki mały karasek już jest. Taki nieduży na pieczarkę. Już go odhaczyłem, właściwie sam się odhaczył, więc zaraz go wypuszczam i po prostu łowię dalej. Zobaczymy, czy złowi się coś jeszcze. Także taki fajny karasek. Niech płynie sobie dalej, a my zaraz zarzucamy znowu na pieczarkę. Przy pieczarce, którą wrzuciłem, jest bardzo dużo karasi, także ja tam zarzucam.
No także mój spławik jest obok tej pieczarki i może coś w końcu weźmie trochę mocniej. No, trochę z zarzuceniem spłoszyłem tą ławicę, co jadła pieczarkę, ale dalej tam są pod powierzchnią ryby, które biorą na mój spławik. Dobra, rzucam jeszcze raz, bo tam troszkę mi weszło w zaczep. Ok. I czekamy na pierwsze brania, które myślę, że będą szybko i już są. Jest ryba od razu. Od razu po zarzucie jest rybka na pieczarkę. Dobra, także kolejny rzut po rybę robimy. Znowu na pieczarkę. Ok. I mam nadzieję, że znowu branie nadejdzie bardzo szybko. I z tego co... Jest ryba! O kurde! <laughs> Ha! Wypięła się. Dobra, ale była ryba od razu. Super. Chyba troszkę za słabo zaciąłem. Od razu już zakładam. Zakładam. Kolejny kawałeczek. To trzeba w miarę dobry znaleźć. To nie jest taki hop siup. O, taki będzie kozacki. Trochę go też obcinam nożyczkami, żeby on nie był taki duży. Teraz jest taki w miarę wielkościowo. Więc rzut po kolejną rybę. Teraz ją spróbuję troszkę mocniej przyciąć. Jak tylko wpadnie do wody, to już jest branie. Ok, było mocniejsze branie. Nie ma ryby niestety. Nie ma niestety ryby, ale teraz będzie ryba. Znaczy teraz na pewno musi być teraz ryba. Ok, i czy coś będzie? I nic nie bierze. Dobra, ławica jest przy brzegu. To ja teraz, póki tutaj jest blisko ławica, bo one tak chodzą przy powierzchni i je dość dobrze widać, to póki jest blisko ławica, to ja zarzucam. Ok, było branie. No, nie spodziewałem się, że coś się dzisiaj złowi. Już parę ryb było. Brań jest naprawdę masa. Tylko chyba pieczarki atakują te mniejsze sztuki, bo dzisiaj nic takiego fajniejszego nie złowiliśmy, ale zaraz jeszcze będę oczywiście łowił. Fajnie, że coś się cokolwiek złowiło. Będziemy tu jeszcze może łowić kiedyś na pieczarki, ale raczej już tego nie będzie odcinka. Jak po prostu nie będzie kukurydzy, to można sobie wziąć pieczarki, albo nie będzie robaków, no to pieczarki można kupić, albo jak będą po prostu w domu jakieś pieczarki, to można sobie wziąć i zarzucić. I można coś w ten sposób złowić, dlatego fajnie, super. Kolejna przynęta. Kolejna spoko przynęta, na karasia przynajmniej, ale myślę, że te inne płocie, karpie to też by na to mogły brać, bo to są, jak karasie biorą, bo karasie są podobne, prawda, to są karpiowate ryby, więc myślę, że inne ryby z rodziny karpiowatych też by się interesowały pieczarkami. Dobra, to ja nie będę tutaj jakoś przedłużać, tylko zarzucam jeszcze raz.
Ja to się nie dziwię karasiom, że tak biorą na pieczarkę, no bo w sumie pieczarka ładnie pachnie. Dodatkowo fajnie się trzyma haczyka i jeszcze ma ładny kolor. Więc to robi z niej właśnie bardzo dobrą przynętę, myślę. Okej. Na taką spokojną wodę. Zarzucone, brania natychmiast. No, nie ma ryby. Teraz mocno podnęciłem, więc można zarzucać. Na razie jeszcze ryby nie podpłynęły pod pieczarki, ale zaraz myślę podpłyną. Więc ja już tu zarzucam. O, tutaj będzie git. I czekam na rybkę jakąś. Myślę, że brania będą bardzo szybko. O, już są brania właściwie. Więc dobra. Ja tutaj nie będę się zajmować nagrywaniem, tylko teraz się zajmę wędkowaniem. Jest ryba w końcu, kolejna. Najmniejsza dzisiaj, ale patrzcie, teraz ewidentnie widać, że została złowiona na pieczarkę. No, taki malutki karasek. Oczywiście go teraz odhaczam. No, takie maleństwo. Niech już ucieka. Fajnie, fajnie już dzisiaj połowiliśmy. Parę ryb już złowiłem. Także naprawdę przyzwoicie. No i jest kolejna rybka. Znowu na pieczarkę. Bo dzisiaj mam tylko ze sobą pieczarki. O, taka rybka na pieczarkę. Ten kawałek z kapelusza, bo z trzona się nie nadaje, tylko z kapelusza. Więc dobra, więc ja ją odhaczam już tutaj. W ogóle tam się coś większego chyba rzuciło na pieczarkę, na pływającą pieczarkę. Jakiś może amur? Nie, raczej nie. Albo chyba jakiś bardzo duży karaś. No nieważne, to taki karasek kolejny już dzisiaj. Niech wraca do wody. No i jest kolejna rybka, też taki malutki karasek. Ma parę centymetrów dosłownie, ale on ma bardzo fajną łuskę. Zazwyczaj ten ma taką bardzo złocistą łuskę. Nie widać tego, ale ma bardzo fajną łuskę. Ładnie, ładną kolorystycznie. Taki malusieńki karasek. Niech ucieka do wody. Także poszedł już sobie karasiek, więc zaraz chyba już będę kończyć. Nie wiem, ale jeszcze troszkę połowię. Dobra, więc ja już właściwie będę się zbierał. Jeszcze może troszkę połowię, ale generalnie bardzo, bardzo fajnie dzisiaj połowiłem. Parę tych rybek złowiliśmy. Właściwie ja sam, bo dzisiaj jestem sam, bez Mikołaja, mojego kolegi. Ale dzisiaj właśnie trochę połowiłem na dość bardzo dziwną przynętę na pieczarki. Nie spodziewałem się, że coś złowię totalnie.
Znaczy, tak po części się spodziewałem, bo jednak to tak mi się wydawało, że coś na to może brać, bo to jest właśnie białe i ładnie pachnie. Ale nie byłem do końca pewny, ale się coś złowiło bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś na to połowię i może złowię coś fajniejszego. Nie wiem, ale będę na pewno próbował. I dlatego jak na przykład nie będzie kukurydzy lub robaków w domu, białych robaków, ziemniaków czy czegokolwiek i będą tylko w pieczarki, to można wziąć pieczarki i pójść nad wodę i sobie połowić jakieś karaski chociażby, cokolwiek, jak nie ma innej przynęty i wam się nudzi i są zamknięte sklepy. No nie wiem, generalnie pieczarka to jest dobra przynęta, nadaje się do łowienia, więc ja już będę właściwie kończyć. Możecie zostawić subika z dzwoneczkiem, też oczywiście zostawcie pod tym filmem łapkę w górę dla zasięgu i w ogóle i te sprawy. <laughs> Więc to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć.